W tej lekcji omówimy sobie najważniejsze zagadnienia z funkcji kwadratowej. Przejdziemy po kolei przez wszystkie wzory, które mamy w karcie maturalnej i omówimy je na przykładach. Zacznijmy sobie od omówienia, czym w ogóle jest funkcja kwadratowa. Weźmy na przykład funkcję y równa się 2x do kwadratu minus 5x dodać 3. Możemy też zamiast y napisać f od x i będzie to oznaczało to samo. Więc możemy sobie tych symboli używać zamiennie, tylko pamiętajmy, żeby nie mieszać ich w ramach jednej funkcji. Na tak zapisaną funkcję, czyli liczba razy x kwadrat, dodać liczba razy x i dodać sama liczba bez x, czyli tak zwany wyraz wolny, mówimy postać ogólna funkcji. Z taką postacią funkcji najczęściej spotkamy się w zadaniach, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy zamiast piątki mieli 0 albo zamiast trójki mieli 0. Czyli możemy też mieć taką funkcję jak y równa się na przykład 2x do kwadratu dodać 3, albo y równa się 2x do kwadratu minus 5x. Czy też po prostu y równa się x kwadrat. Wszędzie możemy podstawiać dowolne liczby, za jednym wyjątkiem, który mówi nam, że przed x kwadrat nie możemy mieć zera. No bo wtedy ten wyraz by się nam wyzerował, a bez kwadratu to już by nie była funkcja kwadratowa. Dla każdej funkcji kwadratowej możemy policzyć deltę, czyli inaczej wyróżnik trójmianu kwadratowego. Zapisujemy ją jako taki trójkąt, a jej wzór to b kwadrat minus 4ac. W tym wzorze b to liczba, która stoi przed x, a to liczba, która stoi przed x kwadrat, a c to wyraz wolny. Czyli dla tej naszej funkcji, którą mamy wyżej, delta byłaby równa minus 5 podniesione do kwadratu odjąć 4 razy 2 razy 3, czyli łącznie jest równe 1. Deltę zazwyczaj liczymy, żeby określić ilość miejsc zerowych funkcji, ale możemy jej też użyć do wyznaczenia drugiej współrzędnej wierzchołka funkcji. O miejscach zerowych opowiem w kolejnym podpunkcie. Przejdźmy sobie na razie do obliczania wierzchołka funkcji. Współrzędne wierzchołka funkcji zapisujemy jako p i q, gdzie p to współrzędna x-owa, a q to współrzędna y-owa. Spróbujmy sobie policzyć współrzędne wierzchołka dla naszej funkcji y równa się 2x kwadrat minus 5x dodać 3. Najpierw liczymy p ze wzoru, który mamy w tabelce wyżej, czyli p będzie równe minus b, które u nas wynosi minus 5, dzielone na 2a, czyli u nas to będzie 2 razy 2, czyli 4. W takim razie nasze p będzie równe 1 i 1 czwarta. Policzmy sobie jeszcze q, które według wzoru równa się minus delta dzielona przez 4a, czyli u nas przez 8. Możemy więc zapisać współrzędne wierzchołka naszej funkcji jako w równa się 1 i 1 czwarta i minus 1 ósma. Dzięki temu możemy sobie narysować uproszczony wykres naszej funkcji. Zaznaczmy sobie oś i napiszmy na niej 1 na x-ach i 1 na y-ach. Nasz wierzchołek będzie po prawo od jedynki i nieco pod osią x-ów. A całą funkcję możemy narysować jako taką parabolę. Wiemy, że ramiona funkcji są skierowane w górę, bo przed x kwadrat mamy dwójkę, która jest dodatnia. Gdybyśmy mieli na przykład minus 2, to ramiona funkcji byłyby skierowane w dół w taki sposób. Przejdźmy teraz do miejsc zerowych funkcji kwadratowej. Żeby obliczyć miejsca zerowe funkcji, musimy najpierw sprawdzić, czy dana funkcja ma dwa miejsca zerowe, jedno miejsce zerowe, czy może nie ma ich wcale. W tym celu możemy użyć delty. Jeżeli dana funkcja ma deltę większą od zera, to będzie ona miała dwa miejsca zerowe. Wtedy jej wykres można w uproszczeniu przedstawić w taki sposób. Przecina on oś x-ów w dwóch miejscach. Jeżeli delta jest równa 0, to wykres można przedstawić w taki sposób. Styka się on wtedy z osią x-ów i taka funkcja ma tylko jedno miejsce zerowe. Natomiast jeżeli delta jest mniejsza od zera, to wtedy wykres funkcji będzie nad lub pod osią x-ów, czyli nie ma żadnych miejsc zerowych. Policzmy sobie teraz miejsca zerowe dla naszej funkcji 2x kwadrat minus 5x dodać 3, gdzie delta, jak wcześniej policzyliśmy, była równa 1. Korzystamy ze wzoru na pierwsze miejsce zerowe, czyli x1 będzie równe minus b, czyli u nas 5, odjąć pierwiastek z delty, gdzie u nas pierwiastek z delty to będzie po prostu 1. Odejmujemy więc tą jedynkę i dzielimy przez 2a, czyli u nas przez 4. W całości wychodzi nam 4 czwarte, czyli pierwsze miejsce zerowe jest równe 1. Policzmy jeszcze drugie miejsce zerowe. Wzór jest bardzo podobny. Jedyna różnica jest taka, że przy pierwiastku z delty jest plus, a nie minus. Czyli piszemy 5, dodać 1 na 4, co się równa 6 czwartych, czyli 1 i 1 druga.
Weźmy sobie jeszcze funkcję, której delta jest równa 0, czyli na przykład y równa się x kwadrat dodać 2x dodać 1. Wtedy miejsce zerowe możemy policzyć ze wzoru minus b przez 2a, czyli w naszym wypadku będzie się równało minus 2 przez 2, czyli po prostu minus 1. Taką funkcję możemy też zapisać w postaci wzoru skróconego mnożenia. W tym wypadku jest to x dodać 1 podniesione do kwadratu. I widzimy, że jeżeli za x podstawimy minus 1, to całość nam się wyzeruje. Jeżeli natomiast natrafimy na zadanie, w którym mamy policzyć miejsca zerowe funkcji, a delta wychodzi mniejsza od zera, to od razu po jej policzeniu możemy po prostu napisać brak odpowiedzi. Kolejną rzeczą, którą znajdziemy w kartach, to wzór funkcji kwadratowej w postaci kanonicznej, czyli może to być na przykład funkcja 2 w nawiasie x minus 2 do kwadratu dodać 1. Z takiego wzoru możemy przeczytać współrzędne wierzchołka funkcji. W tym wypadku współrzędne to 2 i 1. W tym miejscu trzeba uważać, żeby się nie pomylić, bo mimo że w nawiasie mamy minus 2, to we wzorze też jest minus, więc nasze p nie będzie równe minus 2, tylko 2. Kolejną postacią funkcji kwadratowej, z którą możemy się spotkać, jest postać iloczynowa, czyli to będzie na przykład 2 razy w nawiasie x minus 1 razy x dodać 1. W tej funkcji od razu widać, jakie są miejsca zerowe. Wystarczy sprawdzić, dla jakich liczb x się zeruje w każdym z nawiasów. Czyli tutaj, jeżeli podstawimy za x 1, to się nam całość wyzeruje, więc pierwsze miejsce zerowe to 1, a w drugim nawiasie musielibyśmy podstawić minus 1, czyli drugie miejsce zerowe to minus 1. Ostatnią rzeczą, którą mamy w karcie, to wzory Vieta. One głównie przydają się na rozszerzeniu, ale i na podstawie może czasami się trafić pytanie, w którym możemy użyć tych wzorów i rozwiązać zadanie, a możemy ich nie używać i rozwiązać je na inny sposób. Więc warto pamiętać, że mamy je w kartach i możemy z nich skorzystać. Korzystając z tych wzorów możemy policzyć, ile równa się suma miejsc zerowych albo ich iloczyn, znając sam wzór funkcji. Czyli na przykład, gdybyśmy mieli funkcję x kwadrat dodać 2x plus 2, to ze wzorów Vieta możemy policzyć, że suma miejsc zerowych jest równa minus 2 przez 1, czyli minus 2. A ich iloczyn będzie równy c przez a, czyli 2 przez 1, co daje po prostu 2. I to już wszystko, jeśli chodzi o najważniejsze informacje z funkcji kwadratowej, które przydadzą się na maturze podstawowej. Pamiętajcie, żeby przećwiczyć to sobie na kilku przykładach, bo zawsze na maturze pojawia się jakieś zadanie z funkcji.